Diana and Roma Family.
Cześć! Mmm, niam, niam. Skończone! A? A! O nie! Pomocy! Co? Oliver, co się stało? Chodź, chodź! A! Mm. Mam pomysł. Tak. Chodźmy! Tak, juhu! O! O, patrz na to! Wow! Wow! Fajnie! Dla ciebie. Dziękuję. A to jest dla mnie. Hmm. Środek odkażający nam pomoże. Tak. No dalej. Ha, ha! Jesteśmy gotowi. Chodźmy! Mm. Pokonaliśmy wirusy! Jej! Ha? Cześć! Cześć! Sprzątam mój domek do zabawy. Fajnie! Dobra robota! A psi- O nie! Wirusy! A! Muszę się schować. Pomocy! Pomocy! Oliver, musimy mu pomóc! Tak? Chodźmy! A! Czu, czu! Ja wezmę blaster. Super! Mydło wpłynie. Jej! <laughs> Wow! Wow! Oliver to człowiek gąbka. Fajnie! Chodźmy! Hmm. Hmm. A! Pomocy! Mam pomysł. <laughs> Wow! O! Czerwony. A! Jej! Nałóż na mnie mydło. Okej. Jesteś gotowy? Tak. Jej! No dalej. Ha, ha. Ha ja. Pa, pa. Zrobione. Jej! Pobawmy się. <laughs> Miau. O! A!
Wow! To. Szykujcie się, wirusy. Fajnie! Gotowi? Jej! No dalej! O! O! O nie! Wyczerpały nam się pistolety. Co mamy zrobić? Tata!
Co się stało?
Jest mnóstwo wirusów. Patrz!
O, o, potrzebujemy do tego wielkiego działa.
Wow!
Gotowi na pokonanie wirusów?
Raz, dwa, trzy. Jej!
No dalej, no dalej!
Różowy. Trzy, dwa, jeden, ognia! Jej! Żółty. Ognia! Zmieńmy pozycję. Dalej, dalej, dalej! Ognia! Pozbyliśmy się wszystkich wirusów. Jej!
Dzieci, pamiętajcie, wirusy boją się czystości.
Pobawmy się! <laughs> Ha? Czemu piłka się wypompowała? Nie wiem. A? A? Wow! To cud! To jest dokładnie to, czego potrzebujemy. Super! Mam pomysł. No dalej. O, wow! Jej! Ale dużo! <laughs> Fuu, fajnie! Zobaczmy, co jeszcze możemy z tym zrobić. Tak! Fuu.
Ha, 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 ha. Cześć! Wow! O, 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 o.
O! A? O nie!
O nie, jak to zebrać?
Hmm, mam pomysł. Patrz! Ciężarówka. To. Okej. La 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 la. O! Wow! To pomoże. Jej! <laughs>
O?
Wrzućmy wszystkie zakupy do bagażnika.
Wow, świetny pomysł! No dalej!
No dalej. Jeden, dwa, aha, trzy, cztery, pięć, sześć. Gdzie mamy to dostarczyć?
Do jadalni, proszę.
Okej.
Juhu!
Jeść, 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 jeść!
Jedzenie nadchodzi.
Okej!
Pizza! O, o!
Jeść, jeść, jeść! Pizza! Jej! A? O-o! Tylko jeden mały plasterek to dla nas za mało. Nie, nie, nie. Mam pomysł. <laughs> No dalej.
A?
Wow! <laughs> Taka duża pizza. Ah. Ha, ha, ha. O, niesamowite! Gigantyczny sok pomarańczowy.
To jest niesamowite.
Mm. Czas na lunch! Niam, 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 niam.
O, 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 o.
Wow! Ah. <laughs> Mniam, mniam. Jej!
Woohoo! Yeah!
Woohoo!
<laughs> Dalej!
<laughs> O nie!
A.
Super! La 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 la. Czekoladowe jajko! O!
Cześć!
Ha? O nie! A! A! O? Hmm. A! Pomocy! A! A! Aja! <laughs>
Muszę pomóc dzieciom. Tak! <laughs> O, wow! To jest to, czego potrzebuję, ale to jest za małe. Potrzebuję większego.
Tak, tak, tak!
Hopa! Gotowe! Tak! A!
A!
A, aha! Mam cię!
Jej!
Wyprowadźmy go! Dalej, dalej!
Chodźmy!
Idziemy! Chodź!
Uuu.
No dalej, zamykamy, dalej! O! Nie! <laughs> Dawaj, dawaj, daj mi, daj mi!
Tak! O! Nie, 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 nie. A? Znaleźliście moją magiczną pompkę. Chcę ją z powrotem.
Okej.
Dziękuję. Pa, pa.
Pa, pa!
Pa, pa.